Zanucę wam piosenkę z odległej przeszłości o kłamstwie i zdradzie płynącej z ust szczura, lecz przybył wódz sprawy, zgniótł niegodziwości, a deszcz strzał niebo zaćmił niczym chmura. Pośród wojów trwoga jak fala wzrastała, śmierć na polu bitwy swe żniwo zbierała. Szczura, tak to szczura, bliski jest już koniec. Na kolanach klęknął, w prośbie składa dłonie.
Bardowie w całym kraju czynili co mogli, aby podkopać autorytet szczura. Tymczasem, gdy sądy lorda Wełnowora okazały się mylne, ser Długoręka objął przywództwo. Wkrótce dotarły do ciebie wieści, że lord Manikin, znany ze swej chwiejnej postawy, odważył się chwycić za broń przeciw wrogom i stanął z tobą w jednym szeregu.
Tepuce, musisz się zająć lordem Manikinem. Jeśli jeden możny powstaje przeciwko nam, za chwilę uczynią to pozostali.
No cóż, najpierw muszę odzyskać swoje ziemię i... Nie mam dość wojsk, więc czekam na posiłki od...
Dosyć! Zaatakuj natychmiast ziemię lorda Manikina, albo zawiśniesz na sznurze, szczurze!
W uznaniu twoich zasług mianuję cię wodzem wszystkich wojsk rebelianckich. Zapracowałeś na ten zaszczyt. Twoim pierwszym zadaniem będzie pospieszyć z pomocą lordowi Manikinowi, gdyż wrogie wojska oblegają jego zamek. Lord Manikin został zaatakowany. Musimy uczynić wszystko, aby jego ziemie nie wpadły w ręce wroga. Popłyniesz tam łodzią z oddziałem włóczników i poprowadzisz wojska lorda do zwycięstwa. Jeśli odniesiemy sukces, być może zachęci to innych możnych do wypowiedzenia wojny ciemięzcom.
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach!
Już wyruszamy. No to w drogę. Dokąd idziemy?
Wyruszamy. Już tam zmierzamy.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Znikajcie stąd. Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Lord Manikin został...
Zamek jest atakowany! Szybko! Rozkaż ludziom, aby zajęli pozycję na murach! Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jakieś polecenia?
Wyruszamy.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Popychać ich szybciej. Znikajcie stąd. Dokąd z tymi drabinami? Precz stąd!
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam przerwał nasze mury. Już tam zmierzamy. Wrogowie w jest atakowany. Odparliśmy ataki wroga. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Zawsze gotowi.
Ruszamy natychmiast. Tak? Łucznicy w gotowości. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Obiekt musi przylegać do istniejącego spichlerza. Mój łuk będzie ci służył. Wyruszamy!
Dokąd tym razem? Tak, mój władco. Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Twoja popularność spada. Stan skarbca bez zmian, mój panie. Ser, spichlerz jest pusty.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Potrzeba drewna.
To znowu ty? Jak się tu dostałeś bez mojej wiedzy? Nieważne. Zaraz wysyłam wojska, żeby się z tobą rozprawiły raz na zawsze. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Prawie nie mamy już żywności, ser. Wojska szczura atakują. Mój panie. Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Zapasy w spichlerzu.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Tak?
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Potrzebujemy więcej drewna.
Czekamy na rozkazy. Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Potrzeba drewna.
O! Spory kawał drogi. To pestka.
Wróg został pokonany.
Już wyruszamy. Ależ to spory kawał drogi.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, Złoto wpływa do naszego skarbca, ser. Prawie nie mamy już żywności, ser. Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni, ser.
Mój łuk będzie ci
Służył. Ruszamy natychmiast.
Potrzeba drewna.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Wiadomość od szczura.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
A tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Prawie nie mamy już żywności, sir. Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Wojska szczura atakują. Czekamy na rozkazy. Trzeba nam broni, sir. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Tak? Łucznicy w gotowości.
Możesz na nas liczyć. Możesz na nas liczyć.
Zapasy w spichlerzu są bardzo. Prawie nie mamy już żywności, sir. Nasze zapasy złota stale rosną.
Taki.
Powiedz, możesz na nas liczyć.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
Wiadomość od szczura. Znów to samo. Nie do wiary, po prostu otaczają mnie sami idioci. Jak to możliwe, że ty pobiłeś moje wojska? Zwycięstwo!
Muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem twoich osiągnięć militarnych. Sam często myślałem o tym, żeby rozprawić się z tym żałosnym szczurkiem. Jestem pewien, że możemy dojść do porozumienia, które przyniesie korzyści obu stronom.